Szpitalny Oddział Ratunkowy Zespołu Opieki Zdrowotnej w Brodnicy posiada obecnie jako nieliczny w regionie najnowocześniejszy sprzęt medyczny. Oddział został doposażony w urządzenia o łącznej wartości ponad 1 020 000 złotych.
Zakupiliśmy 6 wózków transportowych, 2 łóżka do intensywnej opieki medycznej, 2 respiratory stacjonarne, 2 respiratory transportowe, aparat do znieczulania w ilości również 2 oraz 3 defibrylatory, a także aparat USG. W tej chwili jest to niezwykle mocno wyposażony oddział szpitalny i może jedynie konkurować z OJOM-em, a podejrzewam, że w okolicy nie ma tak mocno i dobrze wyposażonego SOR-u jak w naszym szpitalu.
Brodnicki SOR został także wyposażony w system monitorowania czynności życiowych pacjentów znajdujących się na oddziale.
Wszystkie monitory są zintegrowane. Na stanowisku ratownika pielęgniarki obserwacyjnym znajduje się monitor, w którym mamy podgląd funkcji życiowych na wszystkich stanowiskach na terenie SOR-u. W ten sposób mamy zwiększony nadzór nad pacjentem. Tak jak na potrzeby brodnickiego szpitala jest to bardzo wysokiej klasy sprzęt.
Zakup nowoczesnego sprzętu medycznego to tylko jeden z elementów dużego projektu wsparcia Szpitalnego Oddziału Ratunkowego ZOZ Brodnica w celu dostosowania go do obowiązujących wymogów, którego całkowita wartość wynosi ponad 5 milionów złotych.
To duży projekt, ponad 5 milionów złotych, w skład którego będzie wchodzić. Już za moimi plecami są tego przykłady. Doposażenie SOR-u Brodnickiego w niezbędny sprzęt. Powiem tak, marki już przynajmniej europejskiej. Za chwilę w ramach tego projektu zakończymy przebudowę pomieszczeń dla ratowników. Realizacja tego projektu kończy niejako etap przystosowywania Brodnickiego Szpitala do wymogów sanitarno-obszarowych wynikających z wymogów ministerialnych. Można powiedzieć, że od tego momentu Brodnicki Szpital jako jeden z nielicznych spełnia wszystkie kryteria wynikające z tej ustawy.
Cały projekt został w 85% dofinansowany z Krajowego Programu Infrastruktura i Środowisko.